It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable i dzisiaj zajmiemy się yy, Sylwestrem i zobaczcie, jak już pięknie za mną ktoś sobie tam strzela. Wybrałam sobie akurat taką, yy, yy, takie piękne tło do przywitania się z Wami. Jeszcze na samym początku chciałabym e, pozdrowić e, Oliwii X X X i oczywiście wszystkich, którzy zostawili po sobie jakiś ślad pod moimi filmami. Naprawdę jest to dla mnie bardzo miłe i mam nadzieję, że będzie tak już długo. Dobra, teraz zajmijmy się aktualizacją. Stój, koń. Yy, puść własne fajerwerki w zimowej wiosce. Odliczaj do północy w doskonałym, doskonałym stylu dzięki zestawowi Nowy Rok. Wow. Yy, świętuj. No, no okej. Czyli w sumie tylko, tylko <laughs> fajerwerki. No dobrze. Skoro tylko fajerwerki. trzysta. Ile ja mam pieniędzy? Dobra, możemy kupić to? Ja to mam? Chwila. To wiecie co? Widzimy się zaraz, ja sobie to przyniosę. I kupię jeszcze to. No, no kup się. O, kupię jeszcze to. Dobra. I widzimy się za chwilkę, jak sobie to już przyniosę. Okej, znalazłam. Jeden mam taki. Teraz sobie przetestujemy. Aha, to nie, to stop. Musimy siąść elegancko. I nic nie widzę. <laughs> Nic nie widzę. Ej, ja bym chciała zobaczyć. No już za teraz to już za późno. Dobra, gdzie są te żółte? O tu. No. O, widać. Okej, widać, ale ładne. U. No dobra. Hmm, jakie on tutaj ma jeszcze? E, weźmy sobie to. Dobra.
Weźmy sobie jeszcze to. Chcę to zobaczyć. Yy, gdzieś to widziałam. Koń, wiesz co? Chodź ze mną. Będzie mi raźniej na pewno. Może jakieś ładne zdjęcie uda się zrobić. Tu jest to. O, postawię sobie konia obok. Tutaj jest. O. O, wow! Ładne. Czy mój koń zrobił jakąś minę? Nie, <laughs> stoi tylko jak uryty. No dobra. Słabe takie zdjęcie, no ale cóż. Aha, i to jest tylko takie coś. Tak? Tak. No dobra. To sobie zostawię na przyszły rok fajerwerki. I w sumie z aktualizacji to chyba to tyle. Chwila, jeszcze zobaczę. Tak, chyba tak. Eee, nie wiem, można tutaj coś jeszcze zrobić? Gdzie jest ta impreza? Bo to miała być ta impreza, mieli być ludzie. U, lampiony! Okej, możemy sobie puszczać lampiony. Ej, tego nie, nie pamiętam. Nie wiem, czy to było takie coś kiedyś. Dobra, ja chcę niebieski. Mm, puścimy sobie lampion. Czy też muszę schodzić z konia? Chiński lampion. Spoko. O, leci sobie. Dobra. A jakbyśmy sobie zrobili zdjęcie i zrobili... No. Aha, <laughs> no tak, bo to jest zimowa wioska. No tak. Dobra, to zrobimy sobie zdjęcie z lampionem. Ja i mój koń i, i no. Tak, zrobimy sobie takie zdjęcie po prostu. No dobra. Dobra, pójdziemy do ludzi, o ile są. W ogóle zobaczcie. Zobaczcie, co ja sobie, co ja mam. Sweterek Darkcore. <laughs> Musiałam po prostu. On jest z tamtego roku, ale no mówię wam, że ja w Star Stable tak średnio, średnio grałam. Dobra, gdzie jest ta, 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 ta? Impreza.
A tu... Ojej, no tak, zacina się. No, czyli tutaj. No dobra. Oj, koń już nie chce jechać. Koń już ma dość. Ale ludu. Okej. I tutaj sobie możemy gadać ze wszystkimi, tak? Ale tu ludzi. Orianon, Alex, spoko. O, Idris, dzień dobry. I. Chodź tu, rozmawiaj ze mną. Witaj, ptaszyno, spójrz na to miejsce, jest po prostu magiczne. Może tu zrobić takie cud-, można tu zrobić takie cudowne przyjęcie. Ale to chyba już jest <laughs> przyjęcie. To dobrze, nie będę musiał nikogo zamykać. Wydarzenie w-, wydarzenia twierdzy galopującego naprawdę niczego cię nie nauczyły? Ale już nauczyła, gdy następnym razem kogoś zamknę, muszę też zamknąć <laughs> jego konia. I patrzy na Idrisa z gniewem w oczach. No, no spoko. Okej, pogadamy sobie z Alex. O, Rhiannon. To był stresujący rok z uwagi na bezpieczeństwo Jorviku. Obawiam się, że delikatny stan równowagi, w którym znalazła się wyspa, zostanie zachwiany. Święta prawda, zwłaszcza gdy we-, weźmiemy pod uwagę pandoriańskie szczeliny i niecne zamiary Darkcore. Alex, ile razy ci mówiłam, to nie jest nic śmiesznego i na pewno nie rozwiążemy tego problemu za pomocą <laughs> błyskawic. Tak wiem, po prostu lepiej sobie radzę ze stresem, gdy żartuję. Ten rok był zwariowany dla nas wszystkich, jakby świat stanął na głowie. No dokładnie. Nieważne, co przyniesie nam nowy rok, razem pokonamy wszystkie przeciwności. Tak, ale masz roku dwa tysiące dwudziestego piorunem po oczach. Okej. To było śmieszne. Tak gadać ze wszystkimi. S S O się postarało, widzę, z tymi dialogami. Przejadę tu, przejadę. O, Liza. Pogadajmy z Lizą. No, rancho naprawdę się udało. Bez dwóch zdań fajnie widzieć, że inni jeźdźcy w Moorland jeżdżą tak, jak my na Dzikim Zachodzie. <laughs> Dużo widzę. Jesteście zwykłymi głupcami, mogliście spać na pieniądzach, gdybyście tylko mieli wizję. Scott, ty cwaniaku, tu nie chodziło o pieniądze, a o przeniesienie choć odrobiny domu na Jorvik. I teraz naprawdę jest jak w domu, tak się cieszę, że podjęliście to ryzyko. Dzięki, Isa, nie zrobilibyśmy, nie zrobiłbym tego, gdybym nie wiedział, że będziesz przy mnie. Ojoj. No dobra, i o, pani Holdsworth jest. Jest jeszcze tutaj coś ciekawego. Co tu się dzieje, że to tyle ludzi? Aha, tańczą. Dobra.
Spoko. Nie mam mikołajowej czapki. Chyba nie mam, nie wiem. Także tak, w tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I teraz oczywiście y, życzonka y, z racji tego, że jutro jest Sylwester. A więc życzę Wam zdrówka, miłości, oczywiście wytrwania w postanowieniach noworocznych, żeby Wam uśmiech nie schodził z twarzy szampańskiego Sylwestra i żeby ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy był chociaż ciutkę lepszy od tego, co mamy teraz. I mam nadzieję, że będzie nam się miło wspominało cokolwiek z tego dwa tysiące dwudziestego. I ogólnie, żeby była, wiadomo, miła atmosfera też tutaj, e, u nas i spełnienia marzeń. I <laughs> to już wszystko. Więc trzymajcie się i cześć!